Ktoś kiedyś powiedział, że prawdziwego mistrza poznasz nie po tym, ile wygrał, ale po tym, kim stał się przez cały ten czas. Miyamoto Musashi wygrał ponad sześćdziesiąt pojedynków na śmierć i życie. Nie przegrał ani razu. Ale to nie liczba zwycięstw sprawiła, że stał się legendą. To zasady, według których żył. Musashi był roninem, samurajem bez pana. Wędrował samotnie przez całą Japonię. Walczył, trenował, malował, pisał. Tydzień przed śmiercią, w roku tysiąc sześćset czterdziestym piątym, wycofał się do jaskini i spisał dwadzieścia jeden zasad. Nazwał je dokkodo, droga samotnego wojownika. To nie były puste sentencje, lecz surowe prawdy wyciśnięte z życia pełnego walk. Dzisiaj opowiem Ci o sześciu z nich. Sześciu zasadach, które zadziałają w Twoim życiu tak samo, jak zadziałały w życiu największego szermierza w historii Japonii. jeden. Nie żałuj tego, co zrobiłeś. Musashi napisał: nie żałuj niczego. Brzmi jak rada twardego faceta z filmu akcji, prawda? <laughs> Ale nie o to chodzi. Musashi nie mówił, żebyś nie uczył się na błędach. Mówił, żebyś nie marnował energii na rozpamiętywanie przeszłości. Zrobiłeś coś? Dobrze, źle, nieważne. To już się stało. Nie cofniesz czasu. Możesz tylko wyciągnąć wnioski i iść dalej. Ile godzin tracisz na gdybanie? Gdybym mu tak odpowiedział. Gdybym zrobił tamto inaczej. Gdybym nie poszedł na tę imprezę. Gdybym wybrał inny kierunek studiów. Musashi wiedział, że wojownik, który podczas walki myśli o poprzednim ciosie, kolejny otrzyma prosto w twarz. Życie działa tak samo. Przeszłość nie zmieni się od tego, że będziesz o niej myślał. Zmieni się przyszłość, jeśli przestaniesz w niej tkwić. dwa. Przyjmuj wszystko takim, jakie jest. Musashi uczył: nie walcz z rzeczywistością. Pada deszcz? Nie narzekaj. Przemokłeś. I co teraz? Możesz spędzić resztę dnia na zżymaniu się na pogodę albo iść dalej. Straciłeś pracę? Przykre. Ale czy narzekanie ją przywróci? Nie. Więc co możesz zrobić? Szukać nowej, nauczyć się czegoś, zmienić branżę. Musashi stoczył dziesiątki walk w deszczu, błocie, na kamienistym terenie. Nigdy nie czekał na idealne warunki. Przyjmował to, co było i wygrywał mimo wszystko. Stoicy nazywali to amor fati, miłość do losu. Musashi żył podobną zasadą. Przestań czekać, aż życie będzie idealne. Zacznij działać w życiu, które masz. trzy. Oddziel się od przyjemności. Brzmi ostro? Bo jest to dość surowa zasada. Musashi napisał to w swoim dokkodo. Nie mówił, żebyś rezygnował z radości. Mówił, żebyś nie stał się niewolnikiem przyjemności. Skrolujesz media społecznościowe trzy godziny dziennie? To już nie przyjemność. To nałóg. Jesz słodycze za każdym razem, gdy czujesz stres? To ucieczka, nie rozwiązanie. Kupujesz kolejne rzeczy, bo zasłużyłeś? Dobrze, ale czy one naprawdę cię uszczęśliwiają? Czy tylko na chwilę zagłuszają pustkę?
Musashi żył prosto, nie miał prawie nic. Malował, pisał, trenował. Był wolny, bo nic go nie zniewalało. Nie musisz zostać ascetą, ale zapytaj się, czy kontrolujesz swoje przyjemności, czy one kontrolują ciebie. cztery. Nie dąż do posiadania rzeczy. Musashi wędrował z dwoma mieczami i prawie niczym więcej. Nie dlatego, że był biedny, dlatego, że był wolny. Każda rzecz, którą posiadasz, w pewnym sensie posiada ciebie. Musisz o nią dbać, naprawiać ją, strzec, martwić się, że ją zgubisz. Popatrz na swój dom. Ile masz rzeczy, których nie używałeś od roku? Rok, a wciąż je trzymasz. Ile pieniędzy wydajesz na rzeczy, które mają dać ci szczęście, ale po tygodniu leżą w kącie? Musashi wiedział, im więcej masz, tym bardziej jesteś obciążony. Im mniej masz, tym lżej się poruszasz. Minimalista, wojownik. To nie przypadek, że tak żył. Nie musisz wyrzucać wszystkiego, ale kupując kolejną rzecz, zastanów się, czy wnosi ona coś do twojego życia, czy tylko zajmuje miejsce. pięć. Nie bądź zazdrosny. Musashi napisał to jasno. Nie bądź zazdrosny. Ktoś ma lepszy samochód? I co z tego? To jego samochód, nie twój. Ktoś zarabia więcej? Super, niech mu się wiedzie. Ale czy jego sukces odbiera coś tobie? Zazdrość to trucizna. Zjada cię od środka. Nie szkodzi temu, komu zazdrościsz. Szkodzi tobie. Musashi żył w czasie, gdy inni samuraje służyli wielkim panom, mieli pozycję, bogactwo. On był roninem. W oczach innych był nikim. Nie miał pozycji społecznej, ale nie tracił energii na zazdrość. Szedł swoją drogą. Zawsze znajdziesz kogoś, kto ma więcej. Lepszy dom, lepszą pracę, lepsze życie. Jeśli będziesz się porównywać, nigdy nie będziesz szczęśliwy. Musashi wiedział, twoja droga to twoja droga, nie ich. sześć. Nigdy się nie oddalaj od drogi. To była ostatnia i najważniejsza zasada Musashiego. Droga to nie religia, to nie jakaś mistyczna koncepcja, to twoje zasady, twoje wartości, to kim postanowiłeś być. Łatwo jest trzymać się swoich zasad, gdy wszystko idzie dobrze. Trudno, gdy życie zaczyna rzucać kłody pod nogi. Musashi walczył w dziesiątkach pojedynków. Zawsze mógł oszukiwać, walczyć nieuczciwie, ale nie zrobił tego ani razu. Droga była ważniejsza niż zwycięstwo. Dzisiaj niewielu ludzi ma swoją drogę. Nie wiedzą, kim chcą być. Zmieniają zasady w zależności od sytuacji. Są uczciwi, gdy im się opłaca. Dobrzy, gdy ktoś patrzy. Musashi uczył, wybierz swoją drogę i nie schodź z niej, bez względu na to, co się dzieje. Bo na końcu życia nie liczy się, ile miałeś. Liczy się, kim byłeś. Miyamoto Musashi umarł w samotności, w jaskini, w wieku sześćdziesięciu dwóch lat. Nie miał fortuny. Nie miał rodziny.
Ale zostawił coś więcej. Zasady, które przetrwały prawie czterysta lat. Zasady, które działają dzisiaj tak samo, jak działały w siedemnastowiecznej Japonii. Nie żałuj, przyjmuj rzeczywistość, kontroluj przyjemności, nie gromadź rzeczy, nie zazdrość, nie schodź ze swojej drogi. Proste? Tak. Łatwe? Nie. Ale jeśli zastosujesz chociaż jedną z tych zasad w życiu, staniesz się nieco lepszy. A to właśnie o to chodzi. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka do końca. Jeśli ten film był wartościowy, zostaw łapkę w górę i komentarz, żeby pokazać, że jesteś gotowy iść swoją drogą. Do usłyszenia.